No i jak po pierwszej górce lepszy Ram czy Wrangler?
Jak na moje odczucie, no niestety, ale Jeep miał troszeczkę problemów. Ram wyskoczył jak z satelity w tą górę.
A myślisz, że z czego to wynika?
Nie wiem, może dlatego, że ja pierwszy raz w ogóle jestem na offroadzie
Mhm.
i może Jeepem, no za mało dałem mu gazu, no trudno to wyczuć jest.
Trudno wyczuć.
Ale tak jak mówię, no Ram wyszedł błyskawicznie.
No dobra, może spróbujesz teraz jeszcze raz z Wranglerem i zobaczysz.
No mogę spróbować, zobaczę, no bo tak jak mówię, Ram wyskoczył po prostu, no.
Okej, no dobra, spróbujmy w takim razie jeszcze raz z Wranglerem i zobaczymy, jak ci pójdzie za drugim razem.
No dobra, to ja muszę odstawić tego Rama.
Do tego tam podstaw trochę bliżej. Podejście numer 2 Wranglera.
Ale mimo wszystko Ram wyszedł szybciej.
Wiesz co, mi się wydaje, że...
Tu może gumy są już.
Nie, gumy gumami. Wiesz co, mi się wydaje, że... Wiesz, to jest silnik turbo. On musi złapać. V8 idzie od razu od dołu. Tu jest krótki napęd, krótki, wiesz, start.
No to też.
A spróbuj jeszcze raz Wranglerem, ale bez reduktora, dobra? Bo teraz na reduktorze on może nie nabrać prędkości, nie?
A.
Ma krótki reduktor.
Aha.
Spróbujemy na 4H po prostu.
To czy...
Więc wrzucasz go na luz. Dobra, teraz nie będziesz miał reduktora.
Aha, dobra.
Bo może on po prostu ma za małą prędkość obrotową kół i wiesz.
No może i tak, no ja tam nie wiem.
Zjedź tą górką może. Aż.
No teraz to już... No przodem zjadę górką. Ci powiem, że bez reduktora to dobrze sobie poradził.
No właśnie, bo widzisz, tu jest za mała górka, żeby aż reduktor musiał być włączony, nie?
Nie, no to bez reduktora to wszedł normalnie, także nie ma problemu.
Dobra, a teraz może spróbujemy coś fajnego, czyli ekologiczny offroad. Spróbujemy na samym elektryku podjechać tutaj.
What? No to ja tam zjadę na dół i tyle.
No to zjedź na dół. Ja go przełączam, o ile się będzie dało.
Tak, bo może na...
O, oczywiście electric mode chwilowo niedostępny.
Więc, a może trzeba wsiąść, weź spróbuj wejść.
I tu gdzieś, tak? A, elektryk. Może trzeba mu wcisnąć. Jest.
Nie, chwilowo niedostępne. No niestety, no to nie sprawdzimy. Dobra, podjedziemy w następne miejsce, a teraz kluczyki do niego są.
Nie, ja mam tu przy sobie.
Dobra.
Czekaj, bo jeden mam, to i drugi muszę mieć.
Dobra, to jedź za mną.
I co teraz tam pod tą górkę?
Tak, ona wbrew pozorom nie jest straszna, ona jest tylko długa i dlatego się tak wydaje, ale ona nie jest...
Nie, tylko tam trzeba sprawdzić, czy nie ma jakichś kamieni czy czegoś, bo to...
Tak, bo pamiętajcie, że to auto jest w wypożyczalni Best of Cars, jak je uszkodzimy, to nas zamordują. <laughs> No, w sumie możemy je zawsze naprawić, no ale... Obejrzymy sobie miejsce. Nie będziemy tego atakowali od tej strony, bo tu jest dosyć duży garb, a nie chcemy uszkodzić samochodów. Ale pakujemy się tu i podjedziemy tam. Na kamerze to zupełnie nie wygląda, ale jak zobaczycie samochód pod jakim jest kątem, to to jest naprawdę fajne przewyższenie.
Tam taki kamień na górze jest.
Dobra, to chodź.
Tylko nie wiem, czy ja go ruszę. To wiesz, to jest, tak się tylko mówi.
Dobra.
Kawał kurwiszcza.
Pomogę ci się ustawić tutaj.
No to ja będę musiał w tę wodę cofnąć.
Tak, no ale ja ci pomogę. Dobra, lecimy. No i widzicie, mamy sytuację, kiedy... Poczekaj, ej, ej, ej!
4 mu trzeba zapiąć.
Są zapięte, tylko wyprostuj koła przede wszystkim. Dobra, nie, jak nie chcę mieć, to nie. Rzuć mu drive. I staraj się lekko koła w prawo. Dobra, dawaj do przodu.
15 minutes later.
No i atakujemy, tak? Musisz odpuścić gaz dopiero na praktycznie jak przednie koło poczujesz, że dojeżdżają do końca.
No dobra, spróbujemy. On się zawiesił, je.
To za wcześnie delikatnie mu odpuściłeś.
No wiedziesz, no to jest, no ja wiesz, no nie jeżdżę na co.
Brak doświadczenia tylko.
Tak.
On ani nie zawisł, ani nic. Weź mu teraz. Widzisz taki czerwony przycisk tam? Weź go do góry.
To?
Dobra. I spróbuj teraz ruszyć, zobaczymy. A nie wpiął blokady. Aha, niby ma.
Dodać lekko do tyłu.
A, zdecydowałem się, że do końca do tyłu musi dać.
Nie no, spróbuję jeszcze delikatnie do tyłu. Znaczy nie za dużo.
Tak, bo tu jest taki uskoczek. Jeszcze daj kawałeczek. Dobra.
No i wylazł.
No i wyrasta. Czyli co, też ma trochę mocy, co?
No ma, no ale wiesz, to wszystko pozapinane, no to... Tam to może faktycznie, że źle, wiesz.
Dobra. Dobra. Weź go teraz przerzuć normalnie już na dwa, niech on sobie odpocznie. Tylko pamiętaj, tam były blokady, Ram nie ma blokad. Więc najedź sobie
Pod większym kątem tam wjechać.
pod kątem, żebyś nie bagało się tak, wiesz, tak, tak i tak, tylko pod kątem, żeby wjechać tam, no nie?
Dobra.
Ja cię spróbuję poprowadzić. Ram z drugiej strony może być trochę łatwiej, bo jeszcze tylnie koła będą tutaj, jak przednie będą tam, no. Postaraj się tak na strzała tam wjechać. To jest ram, to tutaj wiesz, nic się nie stanie. Ten przód też wiesz jak jest.
No wiem. No to może idź na górę, ja spróbuję od razu jechać.
Nie no, jak już wjedziesz w kolejny, to już luz, tak?
Aha.
Tylko w te kolejny, żebyś od razu nie bo jak wpadniesz pierwszą, żeby on rozpędem przeskoczył na drugą, no nie?
No rozumiem.
No, to jest czysta siła. No i myślę, że możesz atakować, no.
No to ruszam.
No to dawaj. No i co, którym łatwiej?
No niestety, ale ram wyszedł jak burza. Aż wbił się to w powietrze, poszedł trochę.
Bardzo możliwe.
Nie, no bo jak tu już wyskoczył z tej górki, to czułem, że kierownica poszła do góry. Koła przednie.
No właśnie.
No to jest no,
Czysta siła V8.
większa moc, jak to się mówi.
No właśnie niekoniecznie. Moc tego samochodu jest większa, ale o 25 koni.
Może dlatego, że ja wiem, no bo tam jeszcze ten reduktor, to wszystko i to,
Znaczy obydwa teraz na reduktorze jechały.
no znaczy na blokadzie.
Nie, tam blokadę miałeś tylko już tu na końcu. Ale wiesz co, myślę, że charakterystyka silnika turbo.
No też.
Tu jest moment od razu, tam to musi się wkręcić, więc
No tak, bo jak tamten się nie wkręci, to i, no i nie ma takiej mocy, no to co to tam?
damy im odpocząć.
No to co?
Teraz, żeby zjechać, to się wiesz, po prostu tutaj na tym polance obrócisz. No jak się obrócisz, to tutaj zjeżdżasz na takim ćwierć hamulcu, żeby on się nie napędzał, ale też nie, żeby nie zaciął kół, no nie?
Mhm.
I mniej więcej w tej kałuży, jak będziesz, to wtedy pedał do końca. Pełną moc.
Mhm.
Mniej więcej jak wpadniesz przednimi kołami w środek tej kałuży, Albo nawet na początku, że może ci będzie łatwiej. Ogień i tylko nie odpuść. Kierownica prosto i nie możesz odpuścić, bo jak on ci stanie na tej górce, to już nie podjedzie.
Mhm.
Nie przejmuj się, że on tam się uderzy, bo przecież sam go robiłeś, wiesz, że tam najpierw są wszystkie belki i tak dalej, a dopiero potem jest cokolwiek istotnego, tak?
No.
Zresztą tam jest w miarę miękko. Ty się idź obróć,
No dobra.
a ja pójdę, bo ja stanę tam od góry.
Dobra.
Chyba tak ci się podoba, wiecie? Tak mi się wydaje, że ten offroad mu się całkiem spodobał. Wranglera nie możemy tak męczyć, wiecie, to jest samochód czyjś. I tak super, dziękujemy Best of Cars, że w ogóle możemy go mieć, ale no bądźmy ludźmi, nie możemy go ani porysować, ani też nie chcemy nic z nim uszkodzić. Ram jest moim samochodem, no więc wiecie, no tam jak się coś uszkodzi, to dla mojej własnej zabawy, no i sobie go sam naprawię. No, z Wranglerem jest to trochę inaczej. Cóż, i tak to, co robimy, to jak na auto z wypożyczalni, to bardzo dużo nam pozwoliło. Zobaczymy, jak sobie Dariusz poradzi. To jest taki naprawdę lej w dół i do góry. Bardzo ładnie, zobaczcie, jak on ogarnia. Kół nie ścina. O, teraz troszkę przyciął, puścił, trzyma i ogień dawaj.
Idź w cholerę, jaka to rakieta jest. Ja myślałem, że się zatrzymam tutaj wcześniej.
Wiesz, hamulce tutaj słabo działają, no bo <laughs> to jest bagno.
No one to...
Ale jak wrażenia?
Ja... Ale daj spokój, kurna. Wyskoczył jak z satelity. Ja mówię, gdzie ja, żebym ja to zaraz do jakiegoś stawu nie wjechał.
<laughs>
Kurna, ale szedł jak burza.
Czyli co, fajna zabawa?
No zabawa jest fajna.
No to co, może ten jeden z samochodów, które budujemy, zrobić dla ciebie i się pobawimy ojciec z synem po prostu w ten offroad, co?
No, przecież można spróbować, no.
No i słuchajcie, podczas <laughs> tego jednego z przejazdów jedna rzecz się zweryfikowała. Niestety trzeba wyeliminować ten mocowanie na tablicę i tą tablicę przebić bezpośrednio do tego zderzaka, bo on jest metalowy, no bo to trochę za nisko wychodzi. Kto zepsuł?
Ja. Znaczy górka, nie ja.
O, górka właśnie. I jesteśmy po takich lekkich testach dla Wranglera, trochę większych testach dla Rama, jak zresztą chyba widać. No i jak Ci się podobało?
No, według mojego zdania, jakbym, to wolałbym jednak Rama. Dlaczego? Dlatego, że Ten Jeep ma za dużo elektroniki. On waha się przy podjeździe pod górę, za późno dostaje mocy.
Czyli jest ten moment, że on rusza i dopiero zanim turbina napompuje, zanim wszystko.
Zanim napompuje, no to już jest w połowie górki i zaczynają się po prostu schody.
W mojej opinii na przykład to auto jest bardziej terenowe, tylko to jest, słuchajcie, to jest zwykły Rubicon seryjny. On nie ma żadnych przeróbek i no i niestety nie da się wszędzie wjechać. Jest to drogi samochód i powiem wam, że ta elektronika robi taki problem pod tytułem blokujesz osie, nie wiem, mija 30 sekund, nagle ty myślisz, że są osie zablokowane, a osie są odblokowane, bo komputer już je odblokował. Co chwila już wyskakuje jakiś błąd czegoś, błąd czegoś, gdzie niby RAM w sumie jest to ten sam producent, bo i to, i to Stellantis. Niby w sumie podobna elektronika, no a tutaj nie ma tego problemu, że wywala błąd czegokolwiek.
Także ja jak miałbym wybierać, to wybrałbym Rama.
No właśnie, o dziwo, on robi wszystko bez problemu, co?
No tutaj na takiej prędkości jechałem i szedł normalnie, nie było żadnego, ale
No, nie trzeba było jak patrolem na odcinie.
nie, normalnie tym tempem.
Mam nadzieję, że wam się w miarę podobało. Jedziemy <laughs> autami na myjnię, bo za chwilę nam pozasychają i będzie problem. Ze strat to Rubicon nic, no ale jak wiecie, jeździliśmy mniej znacząco. Ram, no to ramka tablicy rejestracyjnej tylko, więc... No dobra, ja Ci dziękuję za udział.
Ja też dzięki.
Dzięki widzowie.
No trzymajcie się.